Cześć kochani, witam Was dzisiaj w mojej makijażowej historii i jest to tag, który już gdzieś tam na YouTubie się kręcił od jakiegoś czasu, ale jest to też odpowiedź na wiele Waszych pytań, które mi zadajecie, między innymi jaką szkołę skończyłam, jak to wszystko właśnie wyglądało, że jestem teraz w tym miejscu, w którym jestem. Dlatego nie przedłużając, zaczynając od pierwszego pytania, które brzmi: w jakim byłaś wieku, gdy zaczęłaś się malować? I u mnie to nastąpiło dość późno, bo mniej więcej w czasie liceum. I, i tak, i to się zaczęło od zbyt ciemnego podkładu, od zbyt ciemnego pudru i obrysowywania oka czarną kredką. Tak, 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 to właśnie tak, tak wyglądało. Było to tragiczne, ale no, było to też dość późne, ponieważ ja zawsze byłam oporna, jeżeli chodzi właśnie o takie dziewczęce rzeczy. Zawsze chodziłam w spodniach, nie w spódnicach. Teraz znowu nie wyobrażam sobie nie malować się i nie chodzić w sukienkach. Drugie pytanie, jak to się stało, że zainteresowałaś się makijażem? W moim przypadku to było tak, że w trakcie moich głównych studiów z fizjoterapii yy, pomyślałam, że jeżeli mam tyle czasu w weekendy, to może zrobię coś sobie dodatkowego, jakiś taki dodatkowy kurs lub szkołę i właśnie padło na, padło na kosmetykę. Miało to być na początku fryzjerstwo, ponieważ byłam w trakcie zapuszczania włosów, ale, mm, ale pomyślałam, no Zuzka, czego ty nie umiesz robić? Na czym się totalnie nie znasz? No na babskich rzeczach, więc idź na kosmetykę. I poszłam. I tam właśnie pani Ewa Filipecka nas uczyła wizażu, która jest bardzo zdolną kobietą i bardzo taką z dużą pasją i właśnie tą pasję w nas też zaszczepiła i gdzieś tam zawsze któraś z nas poszła właśnie w swoją drogę, a ja, jak widzicie, jestem blogerką. I, i robię też makijaże, no ale przede wszystkim poszłam właśnie tą blogową część. Trzecie. Jakie są niektóre z Twoich ulubionych marek? Nie mam tak naprawdę moich ulubionych marek, lubię, lubię mieć taki miszmasz kosmetyczny, yy, ale jeżeli miałabym taką jedną wymienić, to by był zdecydowanie Max Factor. To jest firma, która skradła już dawno temu moje serce i wiadomo, no nie ma firmy idealnej, zawsze są jakieś buble w różnych firmach i nie każdemu da się spasować, tak? Ale tak, przede wszystkim Max Factor. Czwarte. Co znaczy dla Ciebie makijaż? E, makijaż jest to dla mnie wizytówka kobiety. Jest to przede wszystkim możliwość zmiany. Jeżeli jednego dnia chcemy być bardziej seksowne, to tak, tak się, takie się stajemy, a jednego właśnie dnia możemy być po prostu takie zwykłe kury domowe. Piąte. Jeśli mogłabyś nałożyć na twarz tylko i wyłącznie cztery produkty, to jakie by to były? Przede wszystkim podkład, puder, tusz i myślę, że cień do brwi, do podkreślenia i poprawy brwi. I mogłabym zrezygnować z ust i policzków, bo na co dzień też mniej więcej z tego rezygnuję. Więc no, te cztery rzeczy. Co najbardziej lubisz w makijażu? Właśnie tą zmianę, o której wspomniałam, że kobiety mogą być tak bardzo, tak bardzo różne, będąc cały czas jedną i tą samą osobą. Lubię też to, że makijaż daje pewność siebie i kobieta podkreśla swoje walory i tak naprawdę oszukuje wszystkich. To jest fajne. Możemy być kim chcemy.
Siódme. Co myślisz o tanich i drogich kosmetykach? Tak naprawdę nic nie myślę, ponieważ tanie kosmetyki często okazują się fajne, ale mimo wszystko najwięcej jest tych, które mi nie pasują niestety. A te drogie, drogie nie, często nie są warte swojej ceny, dlatego lubię taką wypośrodkowaną półkę cenową i bardzo często to są te najlepszej jakości jednak. Jaką radę dałabyś początkującym? Przede wszystkim dobierajcie dobry podkład do swojej cery, nie jesteście tak ciemni, jak myślicie i skorzystajcie z usług profesjonalisty. I tak naprawdę namawiam Was do odwiedzenia takiej małej drogerii gdzieś w centrum miasta, takiej najstarszej, która jest najdłużej, bo tam pracują, trochę się narażę mówiąc, że tam pracują najlepsi profesjonaliści, ale tak, tam pracują osoby najbardziej wyszkolone i to właśnie w takich małych drogeriach najczęściej najbardziej mi pomagają właśnie takie osoby. To nie są te drogerie, do których się udaję najpierw, czyli właśnie Sephora, Douglas, nie. Najpierw udaję się do tych małych i to tam właśnie szukam czegoś dobrego i tam najczęściej są najbardziej wykwalifikowani specjaliści. dziewięć. Jakiego makijażowego trendu nigdy nie rozumiałaś? Chyba tego obrysowywania ust zbyt ciemną kredką i, i wypełniania zupełnie innym kolorem. I jeszcze nie rozumiałam, ale to nie wiem, czy to jest makijażowy, czy nie bardziej już urodowy. Tego, jak dziewczyny sobie rozjaśniały brwi i tak je utleniały na bardzo, bardzo biało. To było fatalne. Dziesiątka. Co myślisz o makijażowej społeczności na YouTubie? Myślę, że jest super. Myślę, że dziewczyny są naprawdę rewelacyjne. Fajnie, że mają takie pasje. No mniej więcej też mówię o sobie, tak? Ale fajnie, że ta społeczność jest tak bardzo pomagająca wielu osobom, ponieważ dużo łatwiej, dużo szybciej się nauczyć widząc coś, coś niż czytając. Dlatego naprawdę fajnie, że każdy z tego ma jakieś korzyści. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy tag, o rozwianie Waszych wątpliwości. Mam nadzieję, że mi się udało. Jeżeli macie jakieś jeszcze kolejne pytania, to oczywiście piszcie na dole. Subskrybujcie, obserwujcie, bo dużo i często teraz wrzucam, ponieważ mam troszeczkę więcej czasu. I do zobaczenia niedługo. Pa, pa!